Hej! Przysłała cię moja stara?
Nie.
Dobrze. Nigdy nie przestaję mędzić. Jesteś młody. Posłuchaj mej rady, nie żeń się.
Ukrywasz się przed żoną?
Nie ma krów, nie ma zbiorów, nie ma farmy, wszędzie potwory. Mówi, że to moja wina. Przyszedłem tu, żeby pracować, a Carrasco nie chce mi nawet dać pracy przy noszeniu skrzyń.
Bo za dużo pijesz.
To nie ma ze mną nic wspólnego. To nie ma z tym nic wspólnego.
Jesteś pewien?
Kim ty jesteś? Misjonarzem? Wolę szukać zbawienia w butelce. Idź pomęczyć Lukora albo kogoś innego.
Lukor mnie przysłał.
Stary gnojek. Jest jeszcze gorszy niż moja żona.
Mówi, że nie dotrzymujesz umowy z nim.
A Wasel mówi, że jeśli chcemy złoto, to nie możemy godzić się na nic innego. Potrzebuję więc 100 sztuk złota za pancerz.
Mogę po prostu zabrać pancerz?
Myślisz, że jestem jakimś byle pijakiem? Broniłem mojej farmy przed potworami i obronię pancerz przed tobą.
Zaryzykujesz? Zapłacę ci za pancerz.
Jeśli będę musiał.
Żeby wydać je na trunki.
Bierz go, potrzebuję złota. To lepiej niż oddać je mojej żonie. Mędząca stara jędza. Wiesz, od czego skrótem jest Tylda? Od tylko durne awantury. Bo marudzi mi bez chwili przerwy.
Hej!
Przestań się na mnie gapić. Nigdy wcześniej nie widziałeś rybaka?
Nie chciałem się gapić.
Pozwól mi pić w spokoju. Albo kup mi trochę rumu. Masz może rum?
Nie.
Więc zostaw mnie w spokoju.
Mam dla ciebie trochę rumu.
Ach, błogosławiony rum. Rankiem bywa okrutny, ale w dzień i w nocy jest ukojeniem.
Jesteś rybakiem?
Straciłem łódź podczas tych gwałtownych sztormów. Teraz nie mam nic, ale Patty jest dla mnie dobra. Daje mi pić na krechę. Hej, nie jesteś czasem zainteresowany kupnem cennych artefaktów?
Od razu do rzeczy, co?
No, jesteś zainteresowany czy nie? Nie ma sensu niepotrzebnie gadać.
No tak.
No to jak? Jesteś zainteresowany?
I jak co? Skąd masz ten artefakt?
Powiedzmy, że ja i moi bracia po prostu go znaleźliśmy, dobra? Tak jakby wpadł mi w ręce.
Znaleźliście, tak? Rozumiem. Skąd masz ten artefakt?
Pochodzi z ruin świątyni. Wygląda na dość cenny.
Gdzie są twoi bracia?
Tu i tam.
Co to za artefakt?
To złota misa. Trochę jakby misa i jeszcze ze złota. Chcę za nią 150 sztuk złota.
Pomyślę o tym. Oto twoje złoto. Daj mi tę misę.
Wyglądasz na dość zmaltretowanego. Dotarłeś tu przez morze?
Jestem rozbitkiem. Wyrzuciło mnie tu morze, a ty?
Jestem marynarzem. A raczej byłem. Przy tych sztormach nie ma co robić w porcie. Poza tym rzuciłem pracę u Patty.
Pracujesz dla Patty?
Pracowałem. Podawałem piwo. Ale ludziom kończą się pieniądze na piwo. Nie byłem już więc dłużej potrzebny. Na szczęście nie kazała mi jeszcze sprzątnąć posłania.
Co dzieje się w porcie?
Niewiele, odkąd przestały przepływać statki. Carrasco tu rządzi. Zarządza magazynem dla zakonu i płaci grosze. Trzymaj się Lukora. Coś szykuje. A jeśli dobrze się spiszesz, wpadnie ci coś ekstra.
Lukor mnie przysłał.
Naprawdę? Dał ci moje złoto? 200 sztuk złota. I możesz zatrzymać elementy pancerza.
Patty szuka swojego ojca.
Ha! Pokaż mi kogoś, kto nie szuka kapitana Gregoriusa Stalowobrodego. Powiem ci to, co wszystkim. Był tu dawno temu.
Co jeszcze wiesz o Stalowobrodym?
Nie wiem, co powiedziała ci Patty, ale jest córką jednego z najbardziej znanych piratów tych wód. Jest wielu takich, którzy poderżnęliby ci gardło, gdybyś wiedział coś o nim i o jego miejscu pobytu.
Dlaczego według ciebie Erikson interesuje się ruderą Stalowobrodego?
Tylko plotki. Erikson mówi, że Stalowobrody ma ruderę w mieście.
Ale ja...
Ja w to nie wierzę. Gdyby Erikson naprawdę wiedział, gdzie jest rudera Stalowobrodego, obrobiłby ją i byłby już daleko stąd. Ha! Dom słynnego pirackiego kapitana, który terroryzował morza i zgromadził niewyobrażalne skarby. Pokaż mi kogoś, kto nie chciałby poszperać w takim miejscu.
200 sztuk złota to za dużo.
A więc z tej strony wieje wiatr, pomagasz mu? Powiem ci, jak to załatwimy. Zapłacisz ile chcę, albo nie dostaniesz artefaktu. Twój wybór.
No proszę, wyglądasz, jakbyś miał głębokie kieszenie. A nie ma lepszego miejsca, żeby je opróżnić, niż dom rozkoszy Madame Soni. Potrafimy zaspokoić wszelkie gusta, a dziewczyny są utalentowane, giętkie i wolne od wszy.
Dobrze wiedzieć.
Wszystko w porządku?
Kim jesteś?
Jestem Mo. Pracuję dla Dargela. Dostarczam mięso.
Widzę, ciężka praca.
Ta, zwłaszcza że usuwam wnętrzności i sprzątam sklep. Wycinam tłuszcz i przyprowadzam bydło. Jeśli niczego nie chcesz, czy mogę popracować dalej? Mam mnóstwo do zrobienia.
To bardzo proste, słodziutki. Jeśli czegoś chcesz, musisz za to zapłacić i nie ma zniżek dla naćpanych przystojniaków.
Opowiedz mi coś o tym miejscu.
Jesteś w najlepszym domu publicznym w mieście.
Potrzebuję jednej z twoich dziewczyn dla strażnika na przystani.
Przystani, powiadasz, weź Anikę, zwykle pracuje w tamtych okolicach. Chociaż może nie chcieć iść z twoim strażnikiem, to jej wybór.
Rozumiem, Anika na przystani. Dzięki. Jak interesy?
Inkwizycja nie dba o porządek w domu publicznym. Przymyka więc oko, gdy nasi klienci robią się obleśni. Spójrz tylko na tamtego drania. Nazywa się Erikson. Pije całe dnie i bije moje dziewczyny.